Ketoadaptacja. Gdzie jest problem? Oczywiście w tej tradycyjnej ketoadaptacji. W telegraficznym skrócie. Słuchajcie, decydujecie się na to, że wchodzicie na dietę ketogeniczną i co się dzieje? Z, z dnia na dzień tak naprawdę zmieniacie swój e, styl życia. Na przykład ostatniego dnia danego miesiąca nie jadacie węglowodanów, bum, następnego dnia macie ograniczenie do dwudziestu gramów węglowodanów. E, Co się okazuje? To jest okres, w którym organizm adaptuje się do tego, żeby czerpać energię z tłuszczu, a nie z węglowodanów. Mamy ograniczenie zazwyczaj na tej tradycyjnej ketoadaptacji do dwudziestu gramów węglowodanów przez jeden miesiąc. No i nie ukrywam, że jest to trudny okres. Na pewno dla mnie to był trudny okres, dlatego pojawia się ketogrypa i tak dalej, i tak dalej. Ale to powoduje często, że ludzie nie przechodzą przez ketoadaptację albo mówią, że fatalnie się czują na diecie ketogenicznej. Za to przyczyn tego jest wiele. Nie jest to jedyna przyczyna, że źle się czujemy, jeżeli chodzi o nasz organizm. Tych przyczyn jest wiele i w moim przekonaniu często te przyczyny zewnętrzne sprawiają, że nam się nie uda przejść przez ketoadaptację, a niekoniecznie tylko i wyłącznie to, że przez kilka dni będziemy się czuli źle ze względu na to, że organizm będzie się przestawiał z czerpania energii z węglowodanów na czerpanie energii z tłuszczu. Także dzisiejszy epizod jest poświęcony właśnie temu, ketoadaptacja, gdzie jest problem, popatrzmy na wszystkie te przyczyny, ponieważ tak jak mówiłem, kwestia organizmu to nie jest jedyny problem. Lecimy. Pierwszy wątek ketogrypa, czyli to, co, o czym już przed chwilą wspomniałem. Słuchajcie, czyli mówiąc wprost, najpierw jest reakcja naszego organizmu. Czym się to objawia? A czym to się objawiło u mnie? Na pewno jest zmęczenie, ponieważ organizm no nie ma tych węglowodanów, ale też jeszcze nie czerpie energii z tłuszczu, więc jest zmęczony, nie ma tej energii, ogranicza się w ogóle nasze życie, że się tak wyrażę. Minimalizują się te wszystkie nasze aktywności, bo ten organizm po prostu zaczyna chcieć iść, że tak powiem, po linii najmniejszego oporu. Tak, powiedziałem to, po linii najmniejszego oporu, nie po najmniejszej linii oporu. Dodatkowo organizm jest jeszcze senny. Pojawia, mogą się pojawić bóle głowy, mamy problemy ze snem i cyklem dobowym. Ja miałem tak, że niektórzy ludzie mają tak, że budzą się bardzo rano, a niektórzy, że nie mogą zasnąć. Ja na przykład nie mogłem zasnąć do późnych godzin. Nagle się okazało, że sześć godzin snu wystarcza, tak więc to są te rzeczy, przez które też będziecie przechodzić. Potem to się oczywiście normuje, tak, ale przez okres ketoadaptacji różnie bywa. Ja miałem na przykład problemy z pamięcią. No i oczywiście my, jak przechodzimy przez ketoadaptację, to nie zastanawiamy się, jak zminimalizować te problemy. Wszyscy ludzie po ketoadaptacji mówią elektrolity, bierz elektrolity, kup te elektrolity, jakieś ketogeniczne elektrolity, tydzień przed chociaż zacznij spożywać te elektrolity, zobaczysz, pójdzie ci lepiej. No ale po co? Bez sensu, przecież ja wiem lepiej. No i to są tylko te problemy, które ja znam, które, które mnie dotknęły, jeżeli chodzi o ketogrypę, ale jest ich jeszcze więcej. To nie są wszystkie, różni ludzie różnie przez to przechodzą.
No i to pojawia się pytanie, czy to jest przez keto, czy może przez brak cukru? Z tego względu, że całkiem niedawno miałem szansę oglądać na, na YouTubeku e, jakiś chyba program T V N-u, w którym dziewczyna przychodziła na dietę ketogeniczną, wytrzymała pięć dni i mówiła, że fatalnie się na tej diecie czuje, źle się czuje i tak dalej, i tak dalej. I jednym z lepszych komentarzy, jaki tam widziałem, to był komentarz jednej z osób, którą zakładam, że była na diecie ketogenicznej, która powiedziała wprost, że to, co ona przeżywa, nie jest związane z dietą ketogeniczną konkretnie, tylko to są jakby objawy odstawienia cukru. Ponieważ nasz organizm bardzo często będąc na węglowodanach, my myślimy, że jadamy węglowodany, a tak naprawdę żywimy się cukrem. Jak odstawiamy ten cukier, no to organizm właśnie może też reagować tym zmęczeniem, tą sennością, tymi wszystkimi objawia-, objawami, które na przykład dotknęły mnie i które być może mogą dotknąć was. No i czujemy się po prostu jak ćpun bez narkotyków. Albo bez narkotywków, jak kto woli. Ale oprócz tego, słuchajcie, oprócz tej, bo to były właśnie wyzwania związane z samą ketoadaptacją, z samą ketogrypą, ale oprócz tego mamy wiele innych kategorii wyzwań, wiele innych wyzwań, które przed nami stoją. Popatrzmy, co jeszcze będzie nam e, towarzyszyć, jeśli tak możemy powiedzieć, w kwestii diety ketogenicznej, jeżeli chodzi o kwestie związane, no, kwestie, <laughs> kwestie, jeżeli chodzi o wyzwania kulinarno-kuchenne. Przede wszystkim zmieniamy to, co zazwyczaj jemy. Po prostu najzwyczajniej w świecie jedliśmy węglowodany, teraz będziemy jeść tłuszcz, no i w związku z tym są pewne zmiany, być może będziemy chcieli jeść więcej warzyw, ale co z tymi warzywami zrobić? Mamy jakieś klasyczne nasze ulubione posiłki, a teraz będziemy jadać co innego, no i co, jak to wygląda, tak? Oprócz tego zmieniamy również to, kiedy jemy. Z tego względu, że na węglowodanach bardzo często się je parę posiłków dziennie, mówi się jedz mało, a często, a potem się okazuje, że wchodzimy na keto i jemy dużo, a rzadko, czasami nawet dwa posiłki dzienne, dziennie, więc zmienia się nam to, kiedy jemy, nie tylko co, ale kiedy jemy. No i właśnie, ziemniaczki, makaron, chlebek. A co z tym? Co jeśli ktoś jest na węglowodanach i, i nagle się zastanawia, no dobrze, ale przecież ja do każdego obiadu ziemniaczki, a na kolacyjkę to może jakieś spaghetti na szybko z serem, makaronik, na śniadanie przecież chlebek. Co ja mam z tym zrobić? No przecież jeżeli mi ktoś to zabierze, to ja praktycznie nie mam co jeść. No lubimy słodycze, prawda? Ciężko z tymi słodyczami czasami się pożegnać. Pojawiają się nowe wyzwania związane z nowymi przepisami, bo będziemy musieli się czegoś nauczyć gotować, czego nie robiliśmy wcześniej. Pojawiają się całkowicie nowe jadłospisy, czyli mówiąc wprost listy tych produktów, które możemy jeść, a których nie powinniśmy jeść, które raczej na początku powinniśmy omijać, et cetera.
Pojawia się kompletnie nowa zawartość lodówki, bo to jest następstwo tych wszystkich zmian, że nagle w naszej lodówce pojawia się awokado na przykład, którego nie było albo nie bywało, nie pojawiało się często. Nowa aranżacja kuchni, bo jeżeli na przykład mieszkamy z kimś, no to fajnie by było mieć w kuchni jakiś magazynek, który by był przeznaczony na produkty ketogeniczne, więc być może ja będę miał swój, swoją szafkę, a być może moja druga połówka nie będzie miała tej szafki, więc trzeba tę kuchnię przearanżować i to już wiecie, to już są same wyzwania kulinarno-kuchenne, tak? Oprócz tego, że będziemy przechodzić dodatkowo tę ketogrypę, no bo co na to domownica, co jeśli na przykład są jeszcze dzieciaki w domu, tak? Więc tych zmiennych jest naprawdę dużo. A oprócz tego, słuchajcie, dochodzą nam wyzwania mentalne, ponieważ tak naprawdę idziemy w nieznane. Nigdy nie byliśmy na węglowo-, przepraszam, na, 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 na keto. To jest pierwsze nasze podejście do diety ketogenicznej i nie wiemy kompletnie, co nas czeka i, i my nic o tym nie wiemy. I to jest, wiecie, to już jest stresujące same w sobie. A oprócz tego będziemy my musieli się nauczyć myśleć w nowy sposób. Ponieważ na diecie ketogenicznej nie działa się tak jak na węglowodanach. Przed nami całkowicie nowe do, wiecie, doznania, całkowicie nowy model myślenia, całkowicie nowa wiedza, którą musimy pochłonąć, nowy sposób działania tak naprawdę, bo, bo no wszystko się zmienia, tak? Jakby to całe nasze życie, dopiero się uczymy tego, tej diety ketogenicznej, także musimy myśleć inaczej, działać na nowo, wchodzić w interakcję z ludźmi też w inny sposób, szczególnie z, do, z domownikami. To wszystko jest dla nas nowe, to tego wszystkiego doświadczamy po raz pierwszy. Do tego dochodzi jeszcze ta ketogrypa i te wcześniej, wcześniejsze wyzwania kulinarne. Robi się tego coraz więcej. A to nie koniec, bo często w tym wszystkim jesteśmy sami. Jasne, super mieć jakąś grupę na Facebooku, w której jesteśmy, jakieś wsparcie albo jakiegoś dalszego znajomego, ale myślę, że lepiej by nam było, gdybyśmy mieli kogoś, kto jest już na diecie ketogenicznej i możemy złapać za telefon i po prostu z tą osobą w każdej chwili porozmawiać. A bardzo często zdarza się, że jesteśmy w tym sami. Na szczęście akurat dieta ketogeniczna staje się coraz bardziej popularna i możemy już powoli myśleć takimi kategoriami, że raczej ten znajomy powinien się gdzieś tam koło nas znaleźć. Ale tych wyzwań jest więcej. Popatrzmy na wyzwania organizacyjne, bo nagle wchodzimy na dietę ketogeniczną i dostajemy informację, że trzeba przeliczyć swoje kalorie. No okej, czy jak wchodzę na dietę, to wypadałoby, żebym wiedział, ile mogę jeść, bo muszę przeliczyć swoje kalorie, żeby przeliczyć swoje makra. Czyli mówiąc wprost, muszę wiedzieć, ile mogę jeść białka, ile mogę jeść, w konsekwencji to węglowodanów to wiemy, tak? Wszystkie te adaptacje dwadzieścia gramów, potem białko, a potem tłuszcze. Ile jest z tego kalorii, gdzie? Co ja mam jeść? Co ja mogę zrobić, żeby sobie uzupełnić te y, swoje jakieś zapotrzebowanie kaloryczne? No mam się najeść orzeszków makadamia i to tylko, tak? A co na przykład z mięsiwem? A jeżeli jestem weganem albo wegetarianinem, to co ja mogę jeść? Co z tym łososiem? I tak dalej, i tak dalej. Trzeba to wszystko przeliczyć. No i co więcej, trzeba wpisywać te kalorie i, i, i liczyć to wszystko, szczególnie na początku tej diety.
I to co ja mam Excela zrobić? Wziąć sobie jakiś tam zeszycik, wpisywać to wszystko? Jak działa Fitatu? Nie wiem, nie znam tej aplikacji, nigdy z tą aplikacją się gdzieś tam nie bawiłem, nie bawiłam, tak? Nagle mam wagę, muszę zważyć to jedzonko, co do grama, wpisać, przeliczyć i dopiero wtedy mogę jeść. No bywa to tak naprawdę trudne. A jeszcze do tego wszystkiego trzeba się mierzyć glukometrem i znowu wracamy do tego tematu właśnie jak jakiś ćpun, tak? Muszę co rano o określonych godzinach wyciągnąć swój glukometr, zmierzyć swój poziom glukozy we krwi, zmierzyć swój poziom ciał ketonowych. W ogóle muszę kupić ten glukometr, jeśli mogę, albo pożyczyć od kogoś, jeżeli mam taką szansę. I mam się w ogóle robić, ja tego nigdy nie robiłem, nie robiłam, tak? Więc to są wyzwania kolejne organizacyjne. Oprócz tego mamy te wyzwania mentalne, o których wcześniej mówiliśmy. Oprócz tego mamy te wyzwania kulinarne, a do tego wszystkiego jeszcze wchodzi ketogrypa. No i pojawiają się jeszcze kolejne wyzwania, te z kategorii międzyludzkich, mianowicie setka osób ma pytania. Przechodzicie na keto, nagle wszyscy mają do was pytania. A po co to, a dlaczego i w ogóle tysiąc osób ma wątpliwości. Wasi znajomi, wasi bliscy będą mówili, wiesz co, kurczę, to złe opinie słyszałem o tej diecie ketogenicznej, ja to tak, wiesz co, nie wiem, nie wiem, jak chcesz, to rób, no nie, ale wiesz, jakby dowiedz się, poczytaj, bo to możesz sobie krzywdę zrobić, cholesterol ci pójdzie do góry i, i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście klasycznie milion osób będzie was krytykowało i wykpiewało. Zarówno od strony właśnie tych węglopolicji, jak my to mówimy, jak i tych ludzi, na których mówimy ketopolicja, tak? Z jednej strony węglopolicja będzie wam krzyczała i te bardzo często osądzające, toksyczne osoby, z, które są na diecie klasycznej, węglowodanowej, będą wam krzyczały keto, głupi, głupia jesteś, tak, jakieś inne pejoratywne inwektywy będą leciały w waszym, jakby inwektywy mogły być niepejoratywne, nie? Nieważne. To jest, to jest, to jest, to jest wtedy, kiedy chcecie zabrzmieć za mądrze, nie? I przekombinujecie jakby. <laughs> Damian. Słuchajcie, i ludzie na węglach, którzy, jest taka kategoria osób, która jest na przykład bardzo oceniająca i to jest bez znaczenia, czy oni są na keto, czy na węglach, oni będą was krytykować, wyśmiewać, wykpiewać, dokuczać wam, keto, głupi jesteście w ogóle, zobaczycie, zapłacicie za to w przyszłości i tak dalej. Z drugiej strony będziemy mieli osoby mocno oceniające z diety ketogenicznej, które powiedzą, nigdy żadnych węgli, nie wolno jeść węglowodanów, węglowodany to jest zło, w ogóle dwadzieścia gramów węglowodanów, pięć gramów węglowodanów to już jest za dużo i tak dalej, i tak dalej. Więc w tym wszystkim trzeba umieć znaleźć balans, trzeba umieć znaleźć rozsądek i umieć kierować się tak naprawdę swoim rozsądkiem, a przede wszystkim swoim zdrowiem, bo to jest najważniejsze. Dlatego mocno polecam wam, żebyście zanim zaczniecie się brać za dietę ketogeniczną, to żebyście przede wszystkim zrobili sobie badania krwi i dowiedzieli się, czy ta dieta ketogeniczna na przykład jest dla was, bo być może się okaże, że są jakieś przeciwwskazania, I może się okazać, że niekoniecznie to jest dla was. Także przede wszystkim pamiętajcie zawsze brać pod uwagę to, aby konsultować się też z lekarzem w takich kwestiach. No i wszyscy oczywiście klasycznie ze wszystkich grup, niezależnie od tego, czy są toksyczni, czy nie są toksyczni, czy są naszymi bliskimi, czy nie, czy z jednej grupy na Facebooku, czy z drugiej, innych social media, wszyscy będą dla nas mieli złote rady. I to są te wyzwania, które mnie się udało znaleźć. Słuchajcie, ja bym je podzielił na wewnętrzne i zewnętrzne z tego względu, że na niektóre mamy większy wpływ, a na niektóre mamy mniejszy wpływ. Także podsumowując, mamy ketogrypę, mamy wyzwania kulinarno-kuchenne, będzie się dużo działo w, w kuchni, ketogrypa to wiecie, też będziemy mogli się troszkę czuć słabo. Mentalne, bo to wszystko będzie świeże, nowe, dopiero gdzieś tam się będzie pojawiało w naszej głowie to uczenie się tego keto. Potem będziemy musieli się przeorganizować, co też jest związane trochę z wyzwaniami kulinarno-kuchennymi. No i wszyscy ludzie też będą dla nas mieli te złote rady i, i, i wiecie, to już się zbiera naprawdę potężny kawał tematu do dźwignięcia. No i w tym momencie ja bym chciał się zapytać was, jakie wy widzicie jeszcze problemy. Jeżeli oglądacie ten, jeżeli oglądacie ten wpisik na, na, na vlogu na, na YouTube, to fajnie by było, gdybyście w komentarzu dali znać, co wy jeszcze przecho-, przez co wy jeszcze przechodzicie albo przez co przechodziliście, tak żeby wzbogacić tę listę i w przyszłości dać ludziom szansę zrozumienia tego, jak wiele problemów tak naprawdę dotyka ketoadaptacji, problemu ketoadaptacji nie tylko od strony reakcji samego organizmu. Jaki jest rezultat tego wszystkiego? No jest taki, że jest presja. Presja jest wszędzie, od, ze wszystkich stron. Presja organizmu, presja kuchni, presja głowy na nas samych, tak? No bo przecież czy dam radę, czy nie. Presja organizacyjna, organizacji tak naprawdę tego diety ketogenicznej, tak? Wyobraźmy sobie, że wracamy z pracy i nagle musimy zrobić to, tamto, policzyć to, a jutro przecież pierwszy i muszę zacząć jutro koniecznie, jesteśmy już zmęczeni na samą myśl o tym. I dodatkowo pojawia się presja od bliskich ludzi i środowiska zewnętrznego, zarówno tych węglowodanowych środowisk klasycznych, jak i tych ketogenicznych, bo, bo tutaj niestety często się zdarza, tak jak mówię, że pojawiają się różni szaleńcy zarówno z jednej, jak i drugiej strony, którzy wzbudzają niepotrzebne sensacje wokół tej diety, zamiast podejść po prostu konkretnie do tematu i zaakceptować to, że organizm może się żywić energią z różnych źródeł na różne sposoby i tym powinniśmy się wszyscy zajmować i to jest coś, co nas powinno łączyć, a nie dzielić. No tak, i to wszystko, ta cała presja, a to, to jest, to jest dopiero pierwszy tydzień. I, i ja mam, mam się z tym mierzyć? No, no nie do końca. Jaka jest moja opinia na ten temat? Uważam, że to jest świetne pole do odniesienia porażki. Po prostu. Wchodzimy na nieznane, dzieje się mnóstwo rzeczy, które są totalnie poza naszą kontrolą. Świetne pole do odniesienia porażki. Mamy nieznany grunt, mamy niestabilne środowiska, zarówno wewnętrzne, jak i zewnętrzne, tak? Ponieważ to jest trochę na takiej zasadzie, jakbyśmy mieli zespół. Mamy sobie, słuchajcie, wyobraźcie sobie, że mamy zespół i ten zespół świetnie się trzyma, ale klient na zewnątrz jest nieprzewidywalny. Ciągle jakby tam zmienia swoje wymagania, klient przychodzi, klient odchodzi, różne rzeczy dzieją się z tym klientem i tak dalej, i tak dalej.
To wtedy, jeżeli ja mam mocne środowisko wewnętrzne w swoim zespole, to ja mogę z tym klientem sobie trochę popracować, bo wiem, że niezależnie od tego, co się zadzieje i co się pojawi, ja jako człowiek zawsze w jakiś sposób mogę liczyć na to, że mój zespół będzie się trzymał twardo, nie? A co by było, gdybyśmy mieli ten zespół, no tak sobie działający i nie do końca, wiecie, działający efektywnie, za to klient jest stały. Klient na przykład, nie wiem, ciągle przychodzi do naszego sklepu albo ciągle robi zamówienia, z klientem się dogadamy. No to jeżeli mamy dobrego, mocnego klienta, to my jako ludzie możemy sobie popracować spokojnie nad tym zespołem, tak? Bo on jest niestabilny wewnętrznie, więc mamy środowisko wewnętrzne i zewnętrzne. Niespodzianka, w momencie, w którym wchodzicie na ketoadaptację, i zewnętrzne środowisko, i wewnętrzne będzie totalnie rozjechane, bo wewnętrzne wasze środowisko to jest wasz dom, to są wasi domownicy, to są y, wasi y, ludzie, z którymi spędzacie czas, to jest wasza lodówka, wasza przestrzeń, wasza głowa i tak dalej. To będzie niestabilne, bo to jest nieznany grunt i środowisko zewnętrzne też będzie niestabilne, bo go nie znacie, tak? Świetne pole do odniesienia porażki. Codzienność nam pada, nie ma czegoś takiego jak w ogóle przewidywalność na samym początku. Ja nie mówię o tym, że nie będziemy chcieli zjeść śniadania, obiadu i kolacji, ale ta nasza infrastruktura codzienności, to do czego jesteśmy przyzwyczajeni, przez te pierwsze dni i tygodnie diety ketogenicznej po prostu się będzie zmieniała. I dzieje się bardzo wiele. I często w moim przekonaniu dzieje się zbyt szybko. My mamy tą presję, żyjemy ciągle w tej presji, dzieje, dzieje się tysiące różnych rzeczy. No i słuchajcie, czujemy się przytłoczeni, no i w konsekwencji bez poczucia kontroli żyjemy trochę w takim chaosie, byśmy powiedzieli, no nie? I, i to już nie jest komfortowe, co doprowadza do tego, że jesteśmy przebodźcowani. Komputer łapie tak zwaną zawiechę i na przykład możemy zrezygnować z diety ketogenicznej, co wcale nie jest związane z samą dietą ketogeniczną, tylko jeszcze z inoma, i z innymi wieloma przyczynami. A to wszystko kosztuje, moi drodzy, bo ja pamiętam, że jak ja przechodziłem przez dietę ketogeniczną, przez adaptację diety ketogenicznej, to tak bardzo nie wiedziałem, co jeść, że po prostu to się kończyło na tym, że wszedłem do restauracji akurat w pracy na dole i zamawiałem hamburgera, tak, bez bułki, jakiegoś tam klasycznego, potem robiłem sobie jakąś tam wersję ketogeniczną, a to kosztowało czterdzieści złotych. Parę dni i tak dalej i wiecie, no to się zbiera kwota. Jakie są rezultaty, to już wiemy, jakie są efekty długoterminowe. No, na przykład porzucamy ketoadaptację, która została niedokończona i ona została niedokończona niekoniecznie, tak jak już wcześniej mówiłem, przez samą dietę. Dodatkowo mamy negatywną opinię o keto wynikającą z braku zrozumienia tego, dlaczego organizm reaguje na adaptację tak, a nie inaczej. Tutaj głównie nie, nie rozumiemy i nie doceniamy roli, nie doceniamy w cudzysłowie oczywiście, roli cukru w tym wszystkim, tak?
No i budujemy ten mit o restrykcyjności keto w związku z konfrontacją z dysonansem poznawczym. Co to znaczy, że co to, co to jest dysonans poznawczy? Dysonans poznawczy to jest sytuacja, w której ja dostaję dwa komponenty od świata i one przeczą samym sobie. Czyli na przykład, no, no, klasyczny przykład to jest jak palę sobie papierosy, no nie? I ktoś do mnie podchodzi i mówi, ty słuchaj, wiesz, ja mam tutaj wyniki badań, które pokazują, że palenie papierosów powoduje problemy zdrowotne i to, co ty robisz, jest po prostu złe. Więc ja mam komponent z jednej strony, że palę papierosy, a z drugiej strony, że to jest złe. I pojawia się napięcie. Ja muszę to napięcie rozładować. I mogę je rozładować na dwa sposoby. Mogę powiedzieć, o kurczę, faktycznie jakby na przykład te badania są sensowne, rzucam palenie, co jest trudne. Albo mogę w jakiś sposób wykpić te badania po to, żeby odrzucić ten komponent związany z badaniami. Mogę to zrobić na zasadzie, weź, co to za bzdury w ogóle, odejdź stąd, tak? Albo mogę powiedzieć, na coś trzeba umrzeć, tak? I tak dalej, i tak dalej. Więc w momencie, w którym my mówimy wszystkim dookoła, często samym sobie najbardziej, ja wchodzę na keto, ja to zrobię, ja robię keto i nagle się okazuje, że to wyzwanie nas przedźwignęło i mając świadomość tego, że człowiek jest istotą, która uwielbia mieć, jedną z motywacji człowieka jest to posiadanie o sobie wysokiego mniemania, tak, zdrowego poczucia własnej wartości, to w momencie, w którym ja doznaję porażki, to ja w jakiś sposób muszę tę porażkę wytłumaczyć. I mogę to zrobić na dwa sposoby. Albo mogę powiedzieć, kurczę, źle podszedłem do diety ketogenicznej, może tutaj popełniłem jakieś błędy, albo mogę powiedzieć, nie, ta dieta ketogeniczna to jest beznadziejna, weź w ogóle zostaw, to jest, wiesz, to jest dla świrów w ogóle, to jest restrykcyjne i tak dalej. To wszystko powoduje to, że um, narasta taki mit diety ketogenicznej, tak? I porzucamy tę dietę przez, te, um, przez, przez to, że nie zdajemy sobie sprawy z tego, z czym będziemy się mierzyć. Tworzymy negatywną opinię i mówimy, że keto jest restrykcyjne, podczas gdy w moim przekonaniu nie jest to aż tak znaczące, jeżeli chodzi o dietę ketogeniczną w stosunku do innych diet. Nie, byłem na różnych dietach w swoim życiu i nie powiedziałbym, że keto w jakiś sposób drastyczny różni się od diety klasycznej, nawet gdybyście po prostu mieli taką, wiecie, od dietetyczki dostajecie rozpiskę, to uważam, że to jest dużo bardziej restrykcyjne niż klasyczne keto. A więc co należy zrozumieć? Co na, o czym, o czym musimy pomyśleć? Słuchajcie, dieta ketogeniczna jest taką samą dietą jak każda inna. Z tego punktu widzenia. Czy to będzie dieta śródziemnomorska, czy to będziecie, zdecydujecie się, żeby przejść na wegetarianizm albo weganizm, albo wejdziecie na jakiś inny rodzaj diety, czy coś w tym stylu. Słuchajcie, to jest dieta jak każda inna. Tylko że oprócz tego, że wchodzimy na tę dietę, będą inne jakieś działy się rzeczy, które mogą nas, nam po prostu to wszystko przedźwignąć. To na, trzeba mieć tego świadomość. To są te rzeczy, o których wam wcześniej mówiłem. I w moim przekonaniu uważam osobiście, że nawet tylko na początku jest trudno. Z klasyczną dietą węglowodanową, tak jak macie wyliczane, ile możecie zjeść bułeczki, jakieś tam, nie wiem, tu zróbcie sobie takie jedzonko i takie, tu macie tyle i tyle. To jest wszystko spoko, tylko że to jest łatwe na początku. Potem jak idziecie coraz bardziej, wiecie, Im więcej, im dalej w las, tym więcej drzew, tym utrzymanie tej diety w moim przekonaniu no, wydaje się coraz bardziej trudne. Osobiście uważam, że z keto jest na odwrót. Z keto jest ciężko na początku, bo to jest to wszystko to nowe jest, tak to o czym do tej pory mówiliśmy, ale w konsekwencji później im dalej w las, tym mniej drzew, im mniej wyzwań, im mniej problemów i ta dieta schodzi naprawdę bardzo na, na, na tył i nie dominuje w naszym życiu, chyba że chcecie, żeby dominowała. Także mówiąc wprost, keto na początku wymaga od nas nowych umiejętności i trzeba sobie dać przestrzeń, by się ich nauczyć. To wszystko. Po prostu jakby nie różni się to znacząco od innych diet, ma jakieś swoje wymagania, a i owszem, tylko że to są nowe wyzwania i trzeba dać sobie szansę, żeby gdzieś tam w to w życie wdrożyć. Popatrzmy sobie na taki przykład, bo moim zdaniem to świetnie gdzieś tam zobrazuje. Bułki, bułeczki, chlebek. Zarówno na diecie węglowodanowej, jak i na keto jemy bułki. Znaczy nie każdy musi, tak, jakby okej, rozumiem to. Ja na przykład lubię bułki, lubię bułki bardziej niż chleb, więc na węglach jadłem pieczywo, takie bułki i na keto też. Tylko że na węglach kupujemy sobie je w sklepie. Idziemy sobie do sklepu i bierzemy dwie bułeczki, bo nie wiem, pani dietetyczka nam wyliczyła, że tyle i tyle możemy zjeść bułki. Mamy to pieczywko i spoko, a na keto musimy piec sobie to sami. Jeśli nikt nigdy nie robił swojego pieczywa, to ma nie lada wyzwanie. I ja tutaj napisałem, że u mnie tak było, gdyż łatwiej kupić bułkę niż ją zrobić. To jest sto procent prawdy. Słuchajcie, jak ja sobie pomyślałem, wtedy mówię, ja mam piec bułkę, gdzie wiecie, ja od razu myślę, tu jakiś zaczyn, trzeba zrobić zakwas, on musi leżeć tyle i tyle w tej lodówce, a nie daj Boże za krótko, a nie daj Boże za długo, wam to nie, nie, nie urośnie i w ogóle pieczenie chleba to jest w ogóle coś niesamowitego i w ogóle to tylko profesjonaliści, piekarze potrafią zrobić, a nie jakiś tam Damian. No się okazuje, że wcale tak nie jest. I na, dieta, na diecie ketogenicznej bułki zazwyczaj się robi w ten sposób, że macie listę składników i to jest na zasadzie wrzuć i wymieszaj <laughs> i wstaw do piecyka na trzydzieści minut sto osiemdziesiąt stopni. Wszystko. Ale ja tego nie wiedziałem. I po jakimś czasie dopiero jak wchodzicie w ten temat i się dowiadujecie, jak zrobić sobie na przykład bułki, to się okazuje, że po paru miesiącach na keto robimy to wszystko odruchowo. I, i ja osobiście tutaj napisałem, żałujemy, że tak naprawdę nie robiliśmy tego wcześniej, bo to jest takie proste. Jak ja przerażony, że muszę piec swoje własne pieczywo, nagle się okazuje, że można to zrobić, to nie jest trudne, to jest łatwe, to jest przyjemne. Tak, ten pierwszy raz był najgorszy, tak, bo wiecie, stałem przy tym piecyku i patrzyłem, wyrośnie, nie wyrośnie, będzie to można zjeść, czy nie będzie, jak to się zachowa za dzień, za dwa, za trzy. Za to już jak kilka razy to przejdziemy, no to się okazuje, że słuchajcie, dlaczego kurczę my nie robiliśmy tego wcześniej. Ja dzisiaj mam tak, że robię sobie pieczywo na cały miesiąc, kilograma mąki migdałowej, wrzucam to wszystko, mieszam i mam sześćdziesiąt bułek i mi to starcza na czasami miesiąc albo dwa, bo, bo nie jadam akurat już tak dużo bułek, gdzie kiedyś, no dzień bez kanapki, no to zapomnij, tak, a dzisiaj zupełnie inaczej się żywię. No i to jest, wiecie, tak, tak to wygląda, a to są tylko bułki, bułeczki. A jakbyśmy popatrzyli efektem skali w naszym życiu, yy, tylko pieczenie bułek to niestety jedno z wielu wyzwań czekających na, początku, na początkującego ketogenika. Tak brzmi ten, ten punkt, który tutaj napisałem, bo to jest tylko jedna z tych rzeczy.
A mamy ich więcej. To są te rzeczy, o których wcześniej wspominaliśmy. Mamy ketogrypę, wyzwania kulinarno-kuchenne, mentalne, organizacyjne i międzyludzkie. Co z nimi? Każde jedno z tych wyzwań będzie oferowało kilka takich zadań, które będziemy musieli zrobić, albo kilka rzeczy, które będą się potem już pojawiały w czasie. Wiecie, ja już na samą myśl, jak, jakbym postawił się w, na miejscu takiej klasycznej osoby, e, myślącej właśnie kategoriami e, bycia węglowodanikiem, która przechodzi na, na keto, to już jest przytłaczające. Samo w sobie, po prostu, najzwyczajniej w świecie. No i tak, jeśli to wszystko sumujemy, no to wtedy się okazuje, że faktycznie dieta keto jawi się nam strasznie, jako dieta strasznie restrykcyjna, jest bardzo wymagająca, tyle rzeczy musimy robić i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A nie do końca jest tak, jak sobie mówimy, bo nie są to kwestie związane stricte z dietą ketogeniczną, ale też z tym wszystkim, co do te, dookoła tej diety się dzieje. Jaki jest wniosek, moi drodzy? Otóż keto, ketoadaptacja może nam się nie udać nie przez samą dietę, nie tylko przez to, że zmieniamy swój organizm, ale przede wszystkim przez to wszystko, co dookoła jest z nią związane. To jest moim zdaniem pole do porażki, bo będziemy mieli ketogrypę, ale oprócz tego wszystkiego będzie mnóstwo innych wyzwań. No i pojawia się wtedy takie pytanie, no a co z tym zrobić? Moja odpowiedź: wyeliminować przypadkowość za pomocą odpowiedniego treningu wstępnego. Bum. Cała, cała filozofia. Jeżeli wiem, że stoją przede mną jakieś określone wyzwania, to mogę się na nie przygotować. Jak? Treningiem. I dokładnie tym jest ketoadaptacja sekwencyjna, czyli ketoszkice. To jest dokładnie ten trening. To jest trening przygotowawczy, który ma was, ma was wstępnie zaznajomić z problemami i wyzwaniami, które stoją przed człowiekiem, jeżeli chodzi o dietę ketogeniczną, i ma, ma, wam, ma was przygotować, uświadomić te, te problemy, przygotować was do tych problemów, pozwolić sobie na to popełnianie błędów, po to, żebyście zdobyli pakiet wiedzy, umiejętności i doświadczeń, które pozwolą wam później skonfrontować się z dietą ketogeniczną już na tej właściwej ketoadaptacji w sposób dużo bardziej skuteczny i przyjemny. I jeżeli takie podejście wam się podoba, to zostawcie mi lajka. Nie proszę o subskrypcję, dlatego, bo wierzę w to, że jeżeli ktoś umie lajka zostawić na YouTubie, to na pewno by umiał subskrybować kanał. Jeżeli to, co robię, jest dla was wartościowe, to to zrobicie i tyle. Za to, jeżeli wpada, wpadliście tutaj tylko na chwilkę, żeby obejrzeć i za to uważacie, że to, co powiedziałem do tej pory, jest sensowne, to poratujcie tym lajkiem. Naprawdę jest to o tyle miłe, że naprawdę motywuje to człowieka po drugiej stronie, żeby robić te materiały, bo widzę, że to dociera do ludzi. Podsumowując zaś całość, słuchajcie, musimy zdać sobie sprawę z tego, że decydując się na keto, mamy przed sobą wiele wyzwań już na samym początku. I tak jak już mówiłem, to nie jest tylko i wyłącznie ketogrypa, jest tego więcej. Klasyczna adaptacja, ta adaptacja tradycyjna, gdzie po prostu z dnia na dzień rzucamy naszą dietę węglowodanową i przestawiamy się na dietę ketogeniczną, może stanowić problem nie tylko ze względu na ketogrypę, ale również ze względu na tematy związane z organizacją.
I te inne problemy, które mnie osobiście udało się znaleźć, jeżeli macie jakieś inne kategorie, tak to tak jak zachęcam, tak jak mówię, zachęcam do tego, żeby je wpisać w komentarzach, ale inne problemy to są te z kategorii kulinarno-kuchennych, mentalnych, organizacyjnych czy międzyludzkich. No i trzeba sobie zdać sprawę z tego, że w wyniku tego no, są pewne rezultaty i efekty i, i musimy zdać sobie sprawę z tego, co należy z tym zrobić, aby przez ketoadaptację przejść w sposób dużo bardziej efektywny, z uśmiechem na twarzy i totalnie przygotowanym na to, co nas czeka. No i właśnie odpowiedź na to pytanie jest taka, co z tym zrobić? No zrobić ketoszkicę, czyli adaptację sekwencyjną. Mówiąc wprost, zrobić sobie trening, który nas do tego wszystkiego przygotuje, bo tym właśnie są ketoszkice. I teraz jak opowiedzieliśmy sobie o tym całym problemie związanym z ketoadaptacją, to musimy teraz przejść, jak już widzimy, mamy, wiecie, ten problem jest zidentyfikowany, to musimy na ten problem odpowiedzieć. Dlatego chciałem Was serdecznie zaprosić na kolejny epizod z tej serii, czyli na ketoszkicę, czyli adaptacja sekwencyjna. O tym będziemy sobie rozmawiać w kolejnym epizodzie i Wam powiem po kolei, co należy według mnie zrobić, żeby wejść zdrowo, miło, radośnie na tę adaptację właściwą, jak się do tego przygotować, czyli mówiąc wprost, jak odbyć sobie ten swój własny trening przygotowawczy do diety ketogenicznej. Zapraszam Was serdecznie już na kolejny epizod, a tymczasem chciałem Wam ślicznie podziękować za to, że byliście ze mną do końca. Przypominam, dajcie łapkę w górę. No i mam nadzieję, że widzimy się w następnym i przede wszystkim, że widzimy się w komentarzach. Do zobaczenia.